W tej lekcji dowiemy się, po co w ogóle stosować adnotację override. No właśnie tak, adnotacja. Chyba override jest pierwszą adnotacją, z którą się spotykamy. Ogólnie adnotacje to są informacje o danych, takie metadane, dane o danych. Wszędzie, gdzie jest małpa, to już możesz kojarzyć, że to jest jakaś adnotacja. Adnotację stosuje się czasami przed klasą, czasami przed metodą, czasami przed polem i odnoszą się właśnie do danego elementu. Także ta adnotacja override odnosi się do metody toString. I ona oznacza tyle, że to jest metoda nadpisywana. Skąd nadpisywana? No z klasy nadrzędnej. W klasie prostokąt mamy również metodę toString. No to skoro w klasie prostokąt jest toString i my w kwadracie mamy toString, no to mamy dwa toStringi. No tak, bez tej metody toString, zakomentuję ją, Ctrl Shift slash, no i po zakomentowaniu tutaj metody toString nie ma. Jednak jak sobie odpalę program, no to metoda println wypisała jakieś sensowne dane. Dla kwadratu wypisała dane tak, jakby ten kwadrat był prostokątem, bo pisze prostokąt i zamiast bok to A i B podała. Oczywiście pole i obwód policzyła dobrze, no bo kwadrat też jest prostokątem. Natomiast gdy mieliśmy nadpisywane, cofnę to, czyli Ctrl Alt slash i teraz odpalę jeszcze raz, to już widzimy, że dla kwadratu metoda toString korzysta z tej nadpisanej w klasie kwadrat. No, tak więc to się nazywa nadpisywaniem metod. Jeżeli właśnie nadpisujemy z nadklasy, to należy do danej metody dodać adnotację override. Czy bez tej adnotacji nie będzie działać? Ależ będzie. Jeżeli nie dodamy takiej adnotacji, to również zadziała, zostanie użyta metoda toString klasy kwadrat. Jednak zaleca się używanie tych adnotacji. Jeżeli cały czas będziemy ich konsekwentnie używać, to mogą poprawić czytelność. Wiemy, która metoda jest bezpośrednio w danej klasie, a która jest nadpisywana z nadklasy. Natomiast, żeby dać jakąś konkretną zaletę, no to ci na przykład tutaj zmienię toString i napiszę z małej litery toString. No ok. Teraz jak sobie odpalę program nasz testowy, to widzimy, że tu już nie wypisuje się kwadrat, tylko prostokąt. No ale czego? Przecież mamy w kwadracie toString i powinniśmy używać tej toString, nie? No ale tutaj właśnie popełniliśmy literówkę. Tutaj jest właśnie S z małej litery, więc dlatego jest korzystana ta toString z prostokąta. Gdybyśmy właśnie myśleli o metodzie toString i zawsze konsekwentnie dodawali override, No to wtedy od razu już na etapie tworzenia metody z literówką widzimy, że jest problem, no bo chcemy nadpisać metodę z nadklasy, a w nadklasie nie ma metody toString z toString z małej litery. Gdyby była, jeżeli w prostokącie byłaby taka metoda toString z małej litery, no to wtedy w kwadracie nie będzie problemu. Nadpisujemy to z małej litery, no ale nam chodziło o tą toString, gdzie s jest z dużej litery. No i ta adnotacja override może uchronić przed właśnie takim niedobaczeniem, przed błędem, z którego może ciężko byłoby znaleźć, bo program by działał, jednak czasami działałby tak inaczej, niż byśmy oczekiwali. Gdy mamy tutaj adnotację, od razu jest sprawdzane, czy ta metoda rzeczywiście jest w nadklasie. No i wróćmy toString. Tutaj teraz już powinno wszystko działać tak, jak należy. No i teraz pewnie niektórzy mogą zapytać, no ale w klasie prostokąt metoda toString też ma adnotację override, czyli też jest nadpisywana. Natomiast klasa prostokąt nie dziedziczy z żadnej innej klasy. No i właśnie dziedziczy. Dziedziczy z klasy obiekt, ale o tym już będę mówił dokładniej w kolejnej lekcji.